Siemano, witam was w nowym epizodzie.
Otrzymano nowe zaproszenia.
Zagrajmy w Assassin's Creed Revelations Multiplayer. Będzie to już trzeci epizod
No nie, tylko nie medyk. Inku, twarda głowa, weź coś wybierz.
z... To nie ja wybieram. Z Revelations.
A ty jesteś ze mną w teamie?
Nie, nie jestem.
No oczywiście, że.
Nie, mam Crusadera. A ty masz Renegata.
No ja znowu renegat u mnie. Nie chodzi o to, że mi się znudziła postać, ale kurde. Ja ciągle renegatem nagrywam. Ja znajdź i zabij, czyli to się przyda.
Gramy tryb polowanie, bo nie powiedzieliśmy jeszcze o tym. Pierwszy raz go nagrywamy...
Tak.
Chyba, nie?
Revelations. I może nie zbliżające się w styczniu DLC przynoszące mapy z Brotherhooda oraz nowe z Revelations.
Tak.
Płatne.
No i jesteśmy ciekawi, jak będzie to wyglądać w Polsce, jeśli chodzi o rozprowadzanie. Zastanawialiśmy się nad tym nawet.
No nie tyle. Idzie do ciebie dron.
Kto? Wow! Tak myślałem, że to on mnie zabije. Bo widział, jak się ruszyłem w tłumie, a on był w tym, w różach. Kurde, 11 FPS-ów jak slow motion było, lol. Dziwnie.
No on nadal stąd bez sensu, to tak jak.
Nie wiem.
Po co ja zmieniam ustawienia graficzne, jak ciągle to samo?
Ja też, ja bym na najwyższy też miałbym tyle samo. Ale dobra, nie mieliśmy mówić, mieliśmy nie mówić o FPS-ach, ale jednak popełniłem ten błąd.
No tak, no niestety wciągnąłeś mnie w to zło.
No trudno. Bywa. Życie.
A tak a propos, to jest epizod to u mnie u Inka.
Trzeci. <laughs> Mówiłem o tym trzeci, więc...
Inku nie będzie miał dzieci.
<laughs> Tak. Twarda głowa. <laughs>
<laughs> Wytłumacz, o co chodzi, bo wyjdziemy na jakieś kurde.
No, dostałem takie osiągnięcie w poprzedniej sesji za najwięcej zabójstw z rzędu bez ogłuszenia.
Tak głowa.
I dlatego się zaczęliśmy się śmiać z tego, że takie sobie ustaje pod spodem zamiast wirtuoz.
Pasuje ci, zamiast wirtuoza twarda.
<laughs> Twarda głowa. Ojej. Ale ten Crusader dziwnie stanuje, tak łbem wali. <laughs> Twarda głowa. <laughs> Twardą głowę ma i dlatego stanuje tak.
No, znaczy nie, bo to jest ktoś sobie takie ustawił.
Ja wiem, że można to ustawić, wiem.
Bo on jeszcze kolana potrafi, z kolana.
Tak. Ale to musi mieć twardą głowę, skoro tak robi.
Czemu ten Dark Side ucieka?
<laughs> Lol, czemu nie mogę wejść w tłum? Dobra, to po prostu będę sobie szedł normalnie.
Strasznie ważne.
Ale nie będę tak dostał punktów, ej. Jak ja mam to zrobić?
Muszę coś wymyśleć.
Ja no co chwilę mi zmienia radar położenie celów. Pierdziele.
Jakiś zepsuty.
Co wy protujecie?
Nie wiem. No, no. Nie mogę nic ugrać. No ja nie lubię bronić się strasznie. Wolę atakować. Attacking.
Mam cię! Dzidą w szyję.
<laughs> Dobra, bez skojarzeń.
O, jak mu się kojarzy. O, weźcie go, zjedźcie.
No tak, no hejtujcie mnie, man to... No, no jest. Dron mnie piąty raz chyba zabił. Ten sam gościu mnie zabija cały czas. Się uwziął na mnie.
Ja to nie ten. Ale podniosę może ocucę, nie ocucę!
Jak mnie zabije teraz dron, to normalnie się zabije. Sam.
<laughs> I tak na iNqize popełni samobójstwo.
<laughs> Nie, niestety nie ma czegoś takiego. Tutaj. Dyskretna ucieczka. Ha, ha, ha. A, mam cię!
Świetnie. <laughs> Głowa.
<laughs> To fajnie z głowy, nie? Twarda głowa. Taka. No nie, co ja zrobiłem? Fuck. Drugi raz nie tego, co trzeba zastanawiałem.
30 seconds.
O lol. No znowu dron mnie zabił.
Ja ci rzuciłem, jak coś.
Wiem.
Chciałem ja cię zabić, ale on się rzucił.
No bo on się rzuca na mnie strasznie. <laughs> Uwziął się, tak jak powiedziałem. Ciekawe, nie?
Ba. <laughs> Ja nagrywam na nowych słuchawkach, więc jak coś to piszcie, jaka jest jakość dźwięku. Na pewno jest świetna, ale ja wiem, ale...
Nagrywasz na takich samych jak ja, więc powinieneś mieć dobro.
Ja chyba dopiero pierwszy raz zabiłem. A nie. Aha, dobra. Myślałem, że... U 17?
No, właśnie ci mówię, dlatego, że on zabijał wszystkich. Mnie 5 razy zabił, czy 6.
Jak mi co chwilę radar strzelał, to co on, kurde?
Round 2.
Nie lubi mnie ten...
Może ma jakieś te. Może ma jakieś haki.
Your objective is to work as a team to kill your targets.
Haki. To tak powiedzieć takim naciskiem. Haki.
<laughs> Hook blade. <laughs>
Hook Blade.
No to tak fajnie to mówisz, jak jakiś Brytyjczyk normalnie. Hook blade.
<laughs> Przestań.
<laughs> Nie. Nikt mi nie zabroni.
Jaki... Vader ucieka z mojej grupy.
Vader? Vader is a bitch.
Vader! Zastrzelił mi kolegę! <laughs>
To jest.
No co na mnie się czaisz? <laughs> Jezu, to mi.
Jezu, jak on poleciał! <laughs> Jak to zobacz na filmiku, to się zeszczysz chyba ze śmiechu. Jak on poleciał fajnie, żebyś...
No, co najwyżej na ciebie.
Może na mnie nie, ale dobra. <laughs> Nie chcę. Przynajmniej. Łosuć, łosuć, łosuć. Dobra.
Oho.
Ground finish.
Grand finish.
A teraz wam zaprezentowałem teleportację. Nowa zdolność, tak? Zdolność. To się mówi tutaj. Zdolność Revelations.
Revelations.
<laughs> Revelations. <laughs>
A masz.
O, jaki pan w kasku.
<laughs> Pan w kasku. Czyli innymi słowy, twarda głowa. <laughs> Nie no, za często to mówię. Trochę. Chyba. Wow! Co to było?
You have been done.
No jak zwykle. O.
Co to było? O Jezus. Czasami ta gra mnie zaskakuje po prostu.
Czasami.
Dobra, często.
Często.
Często, często.
Jezu! Nie, nie, nie. We mnie.
<laughs> Jak to zabrzmiało? Jezu, pistolet! <coughs>
Jesteś chamski. Nob.
Sam ten, kto nie strzela z pistoletu, się odezwał, no wiesz co.
Ja nie strzelam.
No, to srasz.
Co najwyżej atakuję.
No jak, no to ja też atakuję, no.
<laughs> Dzięki.
Nie ma sprawy.
Spoko.
To tylko formalność.
Contested kill.
Ja tak mogłem dzisiaj nagrać BF-a.
Tak, ale niestety iNqize nie mógł ściągnąć patcha.
Coś nam nie idzie.
Czemu ja jestem drugi? Znaczy moja drużyna.
Nie ma tak jak połączenie petardy i teleportacji. Miło.
Bowate.
Nie, żartuję. Fuck you! Oj, Jezus. Ale...
Contract lost.
Ej, czy zawsze tak było, że jak wytłumienie dawałeś, to nie mogłeś w ogóle nic zrobić? Jak ktoś ci dawał wytłumienie?
Tak. A powiedz mi... Bo tak się w sumie... Ma to nic nie powiedzieliśmy. Co sądzisz o tym DLC?
Nie wiem. Tak mi ścięło mnie ciebie przez chwilę.
No nie wydaje ci się to trochę skok na kasę?
No...
Bo wiesz, tam będzie Siena, Florencja, pojawią się takie mapy niektóre z Brotherhooda, które mogły być od razu.
Wiesz, no teraz w większości, jeśli chodzi o DLC, to jest po prostu idzie się na kasę, no przecież wiadomo.
Ground finish.
Nie, no o to mi chodzi, tylko czy nie uważasz, że... Sorry, ale tak fajnie kręciłem kamerą. No mogli wymyślić coś więcej?
Na pewno, mi się wydaje, że mogli myśleć coś więcej.
Albo te mapy z Brotherhooda wrzucić, te mapy od razu wrzucić.
Ja bym na przykład się zadowolił, by na przykład dali taką mapę typu Masjaf czy coś w tym stylu.
Że się rozmarzy.
No Masjaf, no coś pięknego po prostu to by było.
30 seconds remaining.
No, ja nie mówię, że nie, ale mówię, że się rozmarzył.
No dlatego mi się nie wydaje mi się, że nie pasuje jakby ten klimat renesansowych Włoch do klimatu aktualnego gry. No nie, może ty też tak uważasz.
Nie, ja tak na pewno uważam, jeju się wysłowić nie mogę.
Świetnie. Twoja drużyna ukończyła grę na drugim miejscu, ja skończyłem na dachu, jak noob. Świetnie.
W pierwszym miejscu drużynie.
O, czwarty jestem ogólnie. Siódmy ogólnie. <laughs> Czyli znowu jestem lepszy. Ha?
Dupnie wyszło. Kurde. Nagram jeszcze jeden napis, to zobaczymy.
No.
<laughs> Oła! Ojej,
<laughs> Co ci się stało? Znowu gość ma twarda głowa.
Ja mi się, bo tak przechyliłem.
Ale ten dron jakiś, kurde, nie wiem, co to jest.
Dobrze, tym nieoptymistycznym akcentem mojej rękami. Żegnamy was. <laughs> Inku, pożegnaj się.
No, na razie.
Na razie.
Do usłyszenia w kolejnym epizodzie.